Bonjour! Witajcie, drogie mordelaski, z tej strony samozwańczy pseudo profesor kolarstwa Piotrek Klin. I cóż mogę wam powiedzieć? Po pierwsze, skłamałam, mówiłem, że usłyszymy się, w sensie wy usłyszycie mnie dzisiaj w radiowej Trójce. Spokojnie, nie zmieniłem się, nie przeistoczyłem się w Czesława Langa. Zostałem po prostu, że tak powiem, przesunięty na jakiś inny, bliżej nieokreślony termin, ponieważ Radio Polskie, patronat medialny nad Wielkim Turem, czwartym Wielkim Turem, więc mogę się w pełni skupić dzisiaj na finalnych rozstrzygnięciach, oczywiście na finalnych rozstrzygnięciach fantasy, bo o to głównie chodzi. No i przy okazji wyścig dookoła Francji, jeżeli kogoś to interesuje, to fantasy dopiero na końcu, więc przesuwajcie, przesuwajcie, ja chwilę pogadam o Tour de France, a potem przejdziemy do rzeczy ważnych. Więc efektywnie wyścig od 50 lat, ta tradycja kończymy w Paryżu na Polach Elizejskich, tym razem zaczynamy w Mantes-la-Ville, 132 km, 300 metrów plus strefa zneutralizowana, no i można powiedzieć 50 lat, ale nie tradycyjnie, bo mamy trzy podjazdy pod Montmartre, czyli ta zmiana związana z trasą Igrzysk Olimpijskich, dobrze to się oglądało, jakieś emocje, także już rozmawialiśmy o tym przed samym startem Tour de France, no mamy zmianę dynamiki, czy dojeżdża peleton z jakimiś silniejszymi sprinterami, czy taki podjazd po 3 tygodniach ścigania, jechany trzy razy na full gas, może coś zmienić, no i mamy taką odpowiedź, mamy jej i nie mamy, tak, bo może o tym zaraz, ale pogoda dzisiaj miała wpływ na to, jak wyglądała końcówka, ale zanim to. No to oczywiście początek, mamy zdjęcia, mamy cały team UAE, mamy całą Vismę, mamy wszystkich Duńczyków w wyścigu, mamy wszystkich Australijczyków w wyścigu, mamy tutaj na premii górskiej Benjamin Thomas i Żega, tak, robią reinscenizację tego, czy też inscenizację tego pojedynku na pierwszej premii górskiej tego wyścigu, kiedy panowie się przewrócili, kiedy Benjamin Thomas ściął Żega. Więc takie ha, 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 hi, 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 takie powiedzmy smaczki. Można powiedzieć, jak tak wspominałem, że mieliśmy tych Duńczyków na wyścigu, Australijczyków, to chyba można też powiedzieć, że mieliśmy taki rzut na wszystkich Polaków w wyścigu, no bo gdzieś tam Kamil Gradek, gdzieś go kamera złapała, więc to już praktycznie można powiedzieć, że wszyscy Polacy ustawili się też do zdjęcia. Cóż jeszcze? No początek naprawdę powolny i było tylko informacja, no kiedy zaczniemy jechać, bo ma padać w Paryżu, gdzieś tam UAE się troszeczkę zaktywizowało, żeby to pociągnąć w stronę Paryża, no i wjeżdżamy na rundy. No i ciekawostka, bo Mamy atak Quinn Simmons i Florian Lipowitz. Akurat zdarzyło mi się oglądać ten ostatni etap z polskim komentarzem na Eurosporcie. No i było duże zamieszanie, że ten Lipowitz to tak ryzykuje, że to tak nie do końca, że może tutaj mu jeszcze przecież Oscar Onley odjechać, potem jeżeli coś się stanie. No oczywiście trzeba czytać komunikaty prasowe, czy to komunikaty oficjalne Tour de France. Czas był łapany na 50 km 800 metrów do mety, także Lipowitz też zaatakował, żeby sobie jeszcze po cichutku coś tam odrobić. No i rzeczywiście udało mu się odrobić 9 sekund, no bo jak czas był łapany na te 50,8 do mety, Lipowitz był z przodu z Simmonsem, także panowie odrobili 9 sekund, Lipowitz kończy z mniejszą stratą, już w ogóle generalkę mieliśmy ogłoszoną, jeszcze wyścig trwała już na Pro Cycling Stats, na stronie wyścigu już można było zobaczyć tą generalkę ogłoszoną. Także tutaj no, dobrze się słuchało analiz, jak to może tutaj ktoś zostać z tyłu, jak to się jeszcze może pozmieniać, tylko po 32 kilometrach tej analizy gdzieś tam doszło do polskiego Eurosportu, że rzeczywiście jest to czas zatrzymany, więc nie będzie żadnych różnic, ale wróćmy do wyścigu. No mamy oczywiście to, czego mogliśmy się spodziewać. Po pierwsze deszczu, no bo dlatego strefa zneutralizowana była przesunięta tak wcześnie, bo deszcz, bo Paryż, bo bruk, bo zakręty, jest to zły miks, nie, więc zostało tutaj, walka o etapy została w gestii tych, którym naprawdę się chciało i byli gotowi zaryzykować. No wśród nich na pierwszym podjeździe na Montmartre Alaphilippe, on ma to teraz w zwyczaju, zaczyna tak jakby miał nogi z 2019 roku, zaczyna robić tutaj selekcję i potem on jest jednym z pierwszych, który selekcjonuje, znaczy jest wyselekcjonowany do odpadnięcia z grupy, tu gdzieś poprawia Tadek, no wyrywa nam się grupa mocnych zawodników, tam Campenaerts, Wout van Aert, Ballerini, Jorgensen, Pogačar, Mohoric, więc mocna, mocna ekipa i oni zyskują przewagę, no już widać, że będzie się to wszystko rozgrywało z tej grupy czołowej. Peleton się gdzieś tam poszarpał, Vingegaard już w ogóle puścił korby i finalnie tam wjechał z 6 minut za zwycięzcą etapu, także już tam było już na luźno, tak, na spokojnie, już ten cały wyścig przeniósł się efektywnie do tej grupy tam na początku 20, potem po kolejnym podjeździe 5 czy 6 zawodników, no i na ostatnim podjeździe, czego mogliśmy się spodziewać pod Montmartre, że wyjdzie Tadek, wrzuci tempo tadkowe i zakończy ten nierówny bój. No i rzeczywiście tak to wyglądało, bo tam Jorgensenik, Trentinek już napuchli na tym ostatnim podjeździe, kiedy Tadek rozkręcił manetę, ale Wout van Aert przypomniał sobie, że kiedyś już wygrał wyścig, ten etap w Paryżu, przypomniał sobie, że już jeszcze się nie odchodzi od wygrywania etapów na Grand Tourach, no i poprawił Tadkowi, więc Wout van Aert na tym podjeździe wyglądał jak zrobił to, co Tadkowi, co Tadek robił przez większość czasu, czy też robi ogólnie na wyścigach innym.
Otworzył przewagę na 300 metrów od szczytu, zaczął tą przewagę otwierać, otworzył 5 sekund, 6 sekund, no i potem już Pogačar chyba rzeczywiście poczuł, że 1 na 1 ciężko się będzie ścigać, jeszcze biorąc pod uwagę, że oczywiście przed Woutem van Aertem jedzie motocykl z kamerą, samochód, więc jest to praktycznie taka czasówka drużynowa. Pogačar puszcza korby, czeka na tą grupkę Jorgensen, Ballerini, Mohoric. Czy ktoś tam jeszcze? Czy ktoś jeszcze był? Tak mi jeszcze jednego zawodnika. Może czy Trentin tam się jeszcze dociągnął? Chyba tak, chyba Trentin się jeszcze do tej grupki dociągnął, więc panowie tak współpracowali, tak z przymrużeniem oka. No i summa summarum Wout van Aert dojeżdża niezagrożony, wpada w objęcia Ryszarda Plugge, cieszą się wszyscy, że coś tam się jeszcze udało wydłubać z tego turu. Davide Ballerini drugi, Mohoric trzeci, czwarty Pogačar, który już się cieszył, nie walczył tutaj o drugie miejsce, jego interesowało dzisiaj zwycięstwo. Matteo Jorgensen odstrzelony razem z Trentinem z tej grupy, 26 sekund, 38 z tyłu. No i kolejną grupkę wprowadza Arnaud De Lie, to jest, tak jak mówię, nieważne, doskonale nieważne, ponieważ nawet jakbyśmy popatrzyli, gdyby nie ta neutralizacja, to nawet niektórzy zawodnicy by się nie zmieścili w limicie czasowym, bo limit czasowy dzisiaj 15 minut. Ostatnia grupka Teuns, Consonni, Castrillo, Thibau Nys wjeżdżają na 15 minut 17 sekund, ale to oczywiście nie ma znaczenia, bo czas wzięty na 50 kilometrze oznacza, iż cały wyścig wygrywa Pogačar, drugi jest Jonasik 4,24, Lipowitz odrabia 9 sekund, czyli na równy 11, Oscar Onley 12,12, Gall 17,12, Johannessen ponad 20 minut już, Kevin Vauquelin 22 minuty z kawałkiem, Roglic 25 minut z kawałkiem, Ben Healy 28, Jordan Jegat zamyka nam to europejskie top 10 na 32 minutach 42 sekundach. No i to, o czym mówiłem wczoraj, ta grupka 9 drużyn, które coś dużego wywiozły z Touru, się nam nie powiększyła. Jumbo wygrywa drugi etap na tym wyścigu. Dodatkowo pokazują się na podium, bo zgadniają klasyfikację Movistarową. Movistar w tej klasyfikacji siódmy. No tutaj to był pojedynek między oczywiście Vismą i UAE. UAE przegrywał 24 minuty. Klasyfikacja młodzieżowa, wiadomo, Lipowitz, efektywnie też to był pojedynek między dwoma zawodnikami po opuszczeniu turu przez Remco, minuta 12 przed Onleyem, Kevinek Vauquelin już 11 minut 35 sekund straty. Klasyfikacja punktowa, dzisiaj Jonathan Milan bez punktów, no ale dojeżdża to 372 punkty. No ta koszulka zielona najbardziej ogołocona, chociaż z drugiej strony mogliśmy się tą klasyfikacją cieszyć. Może też tak powinienem tutaj trochę bardziej mówić o tych klasyfikacjach. Klasyfikacją drużynową się nie cieszyliśmy, bo to nikogo nie obchodzi. Klasyfikacja koszulki białej zapowiadała się ciekawie jak Remco był w grze, no ale też ten Oscar Onley nie zawiódł, więc jeżeli ktoś się emocjonuje młodymi zawodnikami, chociaż przyzwyczailiśmy się do tych zwycięzców Tour de France jak Tadej Pogačar w białej koszulce, więc no taka okej, no koszulka, młodzi zawodnicy, Lipowitz, Onley, Vauquelin, Healy, no mamy, to też się rzadko zdarza, żebyśmy mieli czterech młodzieżowców w top 10, no ale ten pojedynek, mówię, między Onleyem, Lipowitzem, no i zapowiadał nam się przez Remco, ale Remco nam się wyremkował, więc tutaj pojedynek tych dwóch panów, no można powiedzieć do ostatniego praktycznie etapu, bo dzisiaj gdyby nie ta pogoda, gdyby nie te zamknięcie czasu na 50 kilometrze, kto wie, kto wie. Klasyfikacja górska, to jest klasyfikacja wygrana przez przypadek, w sensie no mamy nie przez przypadek, tylko przy okazji, no Pogačar wygrywa, no i był najlepszym góralem tego wyścigu, Jonas Vingegaard drugi, był drugim najlepszym góralem tego wyścigu, Lenny Martinez rozpaczliwie coś szył, coś się starał ugrać, powinien mieć tych punktów jeszcze 12 mniej niż ma efektywnie na koniec, bo się wciągał na tą premię górską, gdzie dostał 8 punktów kary za to brzydkie zachowanie. Thymen Arensman, gdyby wiedział, gdyby te nogi może przyszły wcześniej, może by powalczył o te punkty górskie 85, no i potem już przepaść Ben O'Connor, więc tutaj mieliśmy to sytuację, no albo Tadek przez przypadek, no albo ten wymęczy to Lenny Martinez, skończyło się na korzyść Tadka. Klasyfikacja punktowa Milan, no i teraz ciężko powiedzieć, bo po tym jak Merlier przegapił to pierwsze przełamanie w peletonie na pierwszym etapie i tam mu troszeczkę punktów było, jakoś się nie angażował w te sprinty, Biniam Girmay jakiś taki niedogotowany, Philipsen się wywrócił. No myślę, że jakby Philipsen był w tym wyścigu, to by tutaj ogarnął to na miękko, a tak no to mieliśmy taką dosyć długo, dosyć daleko nam się to wyciągnęło. Mieliśmy taki pojedynek Pogačar, znowu Tadek przez przypadek versus Milan by bardzo chciał, no wygrywa, nie wiem czy to nie jest czasem pierwszy debiutant, który wygrywa, chociaż nie, pierwszy od czasu Sagana. Debiutant, który w Tour de France, bo to pierwsze Tour de France Milana, który wygrywa zieloną koszulkę. No w klasyfikacji generalnej też mógłbym powiedzieć, kiedy się ta klasyfikacja nam zamknęła. Myślę, że ona się nigdy nie otworzyła, no bo nie braliśmy na poważnie tego, jak Pogačar stracił 16 sekund do Remka, że to Remco tutaj się gdzieś jeszcze odgryzie w górach. Chociaż jest jeden komentujący tutaj filmy na YouTubie, twardo tam chyba PR-owiec Remka mówił, że Remco w trzecim tygodniu, Remco odpali, Remco w górach. Tego nie dowiemy się nigdy, bo Remco w przeciwieństwie do Rafała Majki, Rafał Majka zawsze czekał na czwarty tydzień Wielkiego Turu, a Remco wycofał się po drugim. Także powiem tak, no taki z punktu widzenia całościowego, bo oczywiście możemy wchodzić w te historie, te pojedynki Van der Poela z Pogačarem, ta górska czasówka Pogačara, te wybory sprzętowe, te właśnie ta trzypoziomowa walka o zieloną koszulkę Van der Poel, Milan, Pogačar, te różne pojedynki o białą koszulkę.
Ale tak, no nie jest to tour, gdzie Jumbo na przykład złamało Tadka na Col de la Loze. No to był taki tour, no popatrzmy, jak miałbym szukać niespodzianek, znaczy, czy niespodzianką jest, że Remco nie dojeżdża? No nie, bo gdzieś tam był potłukiwany, tu jeszcze powiedział, że był połamany, to powiedzmy nie, ale jeżeli Remco by jechał w zwykłej formie, dobrej, swojej, to myślę, że zająłby trzecie miejsce. Trzecie miejsce, no jakoś nie, na razie nie widzę, żeby miał szansę kiedykolwiek wygrać Tour de France, jak jest Vingegaard i Pogacar, dlatego też nie może dziwić, że w 2026 zostaje wykupiony Soudal do Bory, z tego co nie wiem, czy to jeszcze jest tak potwierdzone, ale tam na 99,9%, więc Bora znowu kupuje kogoś, kogo przepłaca, kto zachowuje się w sposób questionable, jak to mawiają, no i nigdy nie wygra Touru. Czyli taki, można powiedzieć, Roglic w wersji junior. Więc jak wyjęliśmy Remco, no to jakie mamy niespodzianki w tym turze? No wygrywa Tadej, to wszyscy tak jakby się tego spodziewali. Vingegaard drugi, tego się wszyscy spodziewali. Nie mamy Remka, no to największa niespodzianka in plus, bo Florian Lipowitz już pokazywał się z bardzo dobrej strony, pytanie było, czy przyjedzie 3 tygodnie. Największa niespodzianka in plus to Oscar Onley. No i teraz Oscar Onley to jest w ogóle dla mnie smakołyk, bo to jest 22-letni zawodnik, który jeździ, no i pojechał niesamowity wyścig. Tylko do podium stracił minutę 12, do białej koszulki stracił minutę 12. I obstawiam, że bardzo chciałby opuścić, tak jak większość pewnie ludzi, którzy mogą, Team Picnic PostNL, ale obstawiałbym, że może mieć jakąś klauzulę, na przykład, że on dopiero może odejść z zespołu przed końcem kontraktu, jeżeli team spadnie z Pro Touru, no ale on tutaj aktywnie sam sobie przeszkadzał w tym turze, zyskując te punkty. Teraz 750 punktów dla niego za czwarte miejsce w generalce, więc sam sobie rzepkę skrobie, no można powiedzieć, sam przeciwko sobie gra. No tutaj patrząc na te wyniki turu, no ja bym bardziej stawiał na przykład Borę, która by próbowała wykupić takiego Oscara Onley z Team Picnic PostNL niż Remco. Ale cóż, więc największa niespodzianka, myślę, Oscar Onley. Felix Gall, no to nie jest wielka niespodzianka. Tobias Johannessen ok, Kevinek Vauquelin można, no okej, no parę nam musimy pamiętać, że Rogliczowi się odechciało jeździć na przykład na przedostatnim etapie, więc on by nie stracił tych 10 czy 12 minut, więc trzeba pamiętać, że Roglic by jeszcze tutaj był przed tą ekipą całą. Ben Healy na pewno dobry występ z bardzo dobrą formą. No Jordan Jegat, no to dobra, to już się tam nie będę rozczulał, ale Ineos, gdyby nie Arensman, który ratował tymi dwoma etapami, no to słabo, jeżeli chodzi o lidera Rodrigueza. Enric Mas też słabo, też nie dojeżdża, więc No ale, nie, ale tu szukam, tak, szyję to, tak. Koszulka zielona, no mówiliśmy, Philipsen będzie się bił z Milanem, Philipsen nie dojechał, więc nie ma niespodzianki. No nie ma, brakuje mi tutaj, no ten Tour to takie solidne 6 na 10, bo brakuje mi czegoś, co by naprawdę było takim wow. Może powiem tak, jeżeli wy wypatrzyliście jakąś historię, tak zwany storyline, który was ogarnął przez te ostatnie 3 tygodnie, to powiedzcie. No ja tutaj powiem tak, wiadomo, są te historie z etapu na etap, samochód Vismy, który chciał tutaj przyhamować Tatka, jakieś tam właśnie wciąganie Lenego po górach, jakieś upadki, jakieś sprinty, jakieś wygrane, jakieś ataki, ale to wszystko jest co roku, tak? Tour dobry, ale nie jest to Giro, tak? Tak jak powiedziałem ostatnio, w ostatniej serii tegorocznego Giro codzienników, no najlepszy Grand Tour już był w tym roku, to jest przecież ta dramaturgia tego Del Toro, tego Yatesa, no to jest zupełnie inny poziom, tak? To jest zupełnie inny poziom dramaturgii. Teraz szykujemy się na Vueltę. Tadek powiedział, że nie jedzie na Vueltę, może Remco przyjedzie, w tak już w roli powoli wchodzi w tego Rogliča, który nie dojeżdża, bo Roglič dzisiaj pierwszy raz od chyba 2021 albo 2020 dojechał do Paryża, więc Remco już powoli wchodzi w tą Red Bullową rolę Rogalicza, żeby zawodzić na Tour de France, więc on pewnie też pojedzie na Vueltę, no ale z Jonasem, jeżeli Jonas, zależy Jonasowi, żeby wygrać jakiś wielki tour, no to raczej Remco z nim nie będzie miał szans. No i tak, no i kończymy ten tour, ale zanim skończymy tour, no to tour nie kończy się, dopóki nie skończy się tutaj fantasy. No mnie ugotował ten Remco, skończyły mi się zmiany i niestety zaliczyłem tutaj powolny, jakże bolesny zjazd, no ale nie ma się co nad tym rozczulać. Popatrzmy, jak dzisiaj fantasy. No Paweł Mituś, no to jest po prostu farcenie przez całe, całe 3 tygodnie i skończyło się to obstawieniem dzisiaj na podwójnych punktach Łołuta, który jechał piachulec przez 20 etapów, dzisiaj wygrał, więc tutaj Paweł, proszę, na podwójnych Van Aerta. To tylko potwierdza, że Paweł jest po prostu farciarzem i ma zero skilla. Pogačar, Healy, Lipowitz jeszcze przyjdzie dzisiaj w odjeździe, Naberman nawet 14 punktów dzisiaj zgarnął, Quinn Simmons oczywiście w tym odjeździe, Vauquelin, no naprawdę to jest po prostu nafarcone, no na bardzo wysoki, no kończymy na grubo. Pan Nadoli było bardzo blisko, no ale z takimi farciarzami jak Paweł się nie da walczyć mano a mano. No i Morgan Crane miejsce trzecie na dzisiejszym etapie, ale przejdźmy teraz do generalki, bo tutaj tu naprawdę to nie było tak miękko, tutaj nie było jak w Tour de France, że już praktycznie zamrożone 50 km do mety. Tutaj nasza klasyfikacja generalna, bo Spamon, no spadam, co ja tu robię poza tym podium, spadek o 2 miejsca bolesny, staje się takim naszym tutaj podcastowym Oscarem Onley. Wskakuje nam na podium Tom Van Stars, O dwie pozycje, fiu, fiu, fiu. No i tutaj Paweł Mitruś wyczyniał wszystko, wszystkie swoje tutaj farciackie sztuczki aktywizował, no ale 15 963 punkty, no to wystarczyło tylko na miejsce drugie, no bo w całym tym fantasy, jak tak się popatrzy na historię, jak patrzę przez wszystkie etapy, no początek tutaj 15 miejsce, drugie, pierwsze, pierwsze, drugie i potem już on top, Tom Fizz 17 558 punktów. No to przypogaczarowo można powiedzieć. Historia naszego fantasy ligowego się pokrywa z historią tego turu. Ja troszeczkę, no nie wiem, w takiej roli takiego, no nie, Ben O'Connor wygrał etap, to nawet nie Bena O'Connora, takiego Enrica Masa, tylko że ja dojechałem, a może nawet Remka, tylko że ja dojechałem, a nie się wycofałem, chociaż Remco też wygrał etap, no niech będę takim Enrikiem Masem w tym sezonie. Kończę na miejscu, nieważne. Dobrze, więc teraz to jest ta najważniejsza chyba historia, bo jako że Primož Roglič, wspomniałem, dojeżdża po raz pierwszy od wielu, wielu lat nieotłuczony do Paryża, to nie wiem, czy w ogóle się kiedykolwiek zdarzyło, więc nagrodą za wygranie w tegorocznego fantasy będą skarpetki, których nie używał Primož Roglič na turze. Pamiętacie, to jedna z tych historii, gdzie Primož Roglič na jeden z gorących etapów wyjechał bez skarpetek. To właśnie te skarpetki oraz bandaż, którego nie potrzebował Roglič na tym Tour de France, polecą do Tom Fiza. Także Tom Fizie drogi, Fizie Tomowy, zgłoś się na priwa, napisz na maila, napisz gdzieś na grupie patronite'owej, napisz na Messengerze, żebym tam wiedział, gdzie to wysyłać, jak to ogarniać, także daj znać. No i gratulacje, gratulacje. 21 etapów farcenia, no przynosi wam właśnie takie piękne nagrody. Dobrze. 3 tygodnie z kawałeczkiem zleciały. No i co mogę wam powiedzieć? Jutro nareszcie ten dzień odpoczynku i pewnie o czymś zapomnę, ale to nic, spokojnie. Szykuję się dla tych, którzy, nie wiem, zaczęli na przykład słuchać tego codziennika, to może warto jeszcze powiedzieć, że normalnie jest odcinek taki cotygodniowy o sprawach ogólnorowerowych, więc tam się produkuje, tam są goście, tam jest tematyka nie zawsze wyścigowa, czasami sprzętowa, czasami jakaś tam, no w zależności, regulacje UCI nowe wprowadza, o tym są pogadanki, więc zapraszam was też do śledzenia pod Nominał Cast. No muszę powiedzieć, że rekordowe odsłuchania, bo jeszcze oczywiście ten odcinek nie wszedł, ale aż z ciekawości zobaczę chyba, nie wiem, czy to się tak, czy to jest, nie jest to faux pas, czy powinno się podawać takie do wiadomości historie, ale Podczas maja, czyli Giro, z podcastowych odsłuchań 13 441 podcastu, no a tutaj proszę, proturowo pojechaliście z tym tematem 19 820 jak na ten moment odsłuchań podcastu w lipcu, to jak dla mnie rekordowe odsłuchania, także jeszcze ten odcinek, którego słuchacie, no przebijemy, znaczy wy przebijecie 20 tysięcy. Ja tylko sobie odtwarzałem te wszystkie odcinki 19,5 tysiąca razy, więc wy też jakąś swoją cegiełkę do tego dołożyliście, za co wam dziękuję. Z ciekawostek wybieram się na jakiś tam lekki taki mini urlopik, ale nie martwcie się, za tydzień prawdopodobnie, bo to tak wiadomo jak jest, różnie bywa, prawdopodobnie nie będzie odcinka, ale szykuje się mały rebranding, świeże logo, jakieś opisy kanału, etc. Plus film o wizycie w Silverstone Sports Engineering Hub, czyli co robi się w takim inżynieryjnym laboratorium, gdzie nie tylko tunel, a nawet są dwa tunele, a nie tylko te tunele, jeszcze parę innych rzeczy, ale naprawdę ładna produkcja, żebyście sobie zobaczyli na własne oczy, jak wygląda sportowe, kolarskie, łamane na triatlonowe, bo tam też niedługo montują basen, laboratorium. No i dziękuję wam za te 3 tygodnie. Jak myślicie, że było lekko, że nie było po mnie słychać tego zmęczenia, no to dlatego, że jestem po prostu profesjonalistą, no i nie byliście w stanie tego usłyszeć. Ale bywało gdzieś te nagrania z samochodu, nagrania z trasy. Udało się. Dojechaliśmy już nawet nie wiem, który, chyba piąty tur. Nie wiem, czy który z nich wygrałem podcastowo, ale czuję się przynajmniej jakbym jak Rogalicz, że przynajmniej dojechałem do tej mety razem z wami, za co wam dziękuję. No i teraz już tak na poważnie po raz ostatni w tym roku. Do zobaczenia, au revoir.